Witam. Właśnie w tym roku mija dwadzieścia lat od ukazania się jednego z najlepszych filmów science fiction w dziejach. Postanowiłem coś o nim opowiedzieć od siebie, choć wiem, że na jego temat zostało już powiedziane naprawdę bardzo dużo. A więc Matrix, zapraszam. Film braci Wachowskich jest przede wszystkim pamiętany za swój charakterystyczny, mokry i mroczny styl, który od dwudziestu lat jest czymś wyjątkowym, z klimatem wylewającym się z ekranu jak woda w jednej ze scen. Matrixa podziwiam również za sceny przeczące prawom fizyki. Ale to, co sprawia, że Matrix naprawdę się wyróżnia, to niezwykle twórcza eksploracja wielkich tematów filozoficznych, rzeczywistości i wolnej woli. Tematy te omawiane są za pomocą mrocznych założeń filmu, który zakłada, że badania nad technologią sztucznej inteligencji doprowadziły do buntu maszyn i niemal całkowitego wygaśnięcia rasy ludzkiej. Matrix składa się z trzech części, więc fabuła daje nam wiele okazji, w których możemy cieszyć się mnóstwem skomplikowanych sekwencji akcji, które nadal wyglądają mega efektownie, oraz możemy podziwiać przełomowe wtedy efekty specjalne. W filmie usłyszymy również sporo dających do myślenia cytatów. Niezapomniane sceny to trening Neo na rzecz przetrwania w Matrixie, w którym podstawowe umiejętności są przesyłane bezpośrednio do jego głowy. Kultowa scena z bullet time'em oraz odbicie Morfeusza, a kulminacyjna walka z głównym antagonistą filmu, agentem Smithem, to miodek azjatyckich sztuk walki. Matrix wciąż jest oszałamiający wizualnie i znacznie bardziej inteligentny niż większość współczesnych filmów science fiction o dużo większych budżetach. Co ciekawe i z czym sam się spotykam, to to, że ile bym Matrixów nie oglądał, to zawsze, ale to zawsze dopatrzę się czegoś ciekawego i całkiem nowego. Więc Marcin mówi, że Matrix to już kult i fenomen nadal niedościgniony. To film genialny i to, co bracia Wachowscy z nim zrobili, jest wprost niesamowite. Młodsi widzowie koniecznie muszą obejrzeć, jeśli nie widzieli, a starsi wyjadacze na pewno co jakiś czas sami sobie przypominają o tym arcydziełku. Dzięki za dotrwanie do końca. Pozdrawiam cię serdecznie. Cześć.